Dobra. Teraz tak. Ja muszę to robić. Samo wypierdolnie. A kurwa, to głośne jest! <laughs> A to kurwa. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Co to kurwa jest? Nie słyszycie? A, czekaj, kurwa. Teraz już słyszycie. <laughs> Tak, no kurwa.
Hello, my name is Ptoszek.
Dobra, wypierdalaj z tym ptoszkiem na razie. Kurwa, ale mi dudni w uszach. Halo, teraz nawet nie pozwoliło mi pobrać nawet. O kurwa, gdzie ja to pobieram, ty! To nie ten! <laughs> Ja pierdolę! Dobra, dobrze, że wykryło tego wirusa. Kurwa, to nie była machina!
Całe w ogóle. O, dzięki Julin! O, Julin, to jest ten! Od Zonego, cześć!
Dobrze, że nie pada śnieg, bo chujowo byłoby odśnieżać w taki upał.
Przekonaj Maćka, żeby zrobił z nami IRL-a we Wrocławiu w czwartek. Ty też możesz z nami iść. Napierdolimy się jak szmaty i będzie mega zabawa. Pozdrawiam cię.